Jeśli myślisz, że żeby zostać stylistką rzęs wystarczy kupić pensetę i obejrzeć kilka rolek, to znaczy, że ten film jest dla Ciebie. Cześć, mam na imię Kasia i jestem instruktorką stylizacji rzęs. Na tym kanale dzielę się wiedzą ze stylizacji, zarówno jeśli chodzi o te tematy początków w branży, pierwszych szkoleń, jak i tematów bardziej zaawansowanych i biznesowych. Dziś pogadamy o tym, jak wygląda naprawdę ta droga, kiedy chcesz zostać stylistką. Ale tak naprawdę nie z tych rolek, które promują szkolenia. Zostań stylistką, będziesz zarabiać miliony, tylko tak naprawdę z życia, z praktyki. Wiem, jak to wygląda z boku. Oglądasz rolki, relacje dziewczyn, które mają salony, robią rzęsy i z zewnątrz wydaje Ci się to łatwe i lekkie. Natomiast jest też kilka rzeczy, o których nikt nie mówi i dzisiaj sobie o nich porozmawiamy. Na początek potrzebujesz dobrego szkolenia. I nie chodzi tu o szkolenie za miliony, tylko takie, po którym naprawdę będziesz wiedziała, co robić. Od dobrego szkolenia zależy całe Twoje późniejsze i tempo pracy, i trwałość, i jakość Twoich stylizacji, a także też podejście do tego, co robisz i podejście do Twoich klientek. Szkolenie powinno Cię naprawdę nauczyć, co robić, jak sobie poradzić z konkretnymi przypadkami i jak wykonywać te zabiegi starannie i poprawnie, a nie tylko dać Ci certyfikat. Na szkoleniu powinnaś zrozumieć, dlaczego coś robimy, z czego wynikają konkretne rzeczy, a nie tylko co należy zrobić i jakiś konkretny schemat, bo różne sytuacje pokażą Ci później, że nie ma jednego konkretnego schematu. Jeśli rozłożymy stylizację rzęs na czynniki pierwsze i zrozumiesz każdy z nich, będziesz miała łatwość radzenia sobie w każdej dowolnej sytuacji, jaka Cię spotka. Dlatego powinnaś dowiedzieć się jak najwięcej z zakresu tej stylizacji już na pierwszym szkoleniu i moim osobistym zdaniem jest to niemożliwe w trakcie jednego dnia szkoleniowego na szkoleniu podstawowym. Oczywiście jeśli mówimy tu o takim klasycznym szkoleniu, bo sprawa ma się troszkę inaczej w wersji hybrydowej. Wersja hybrydowa to taka opcja szkolenia, gdzie wcześniej dostajesz dostęp do materiałów online na na przykład dedykowanej platformie, przyswajasz tą wiedzę samodzielnie w domu, no i przychodzisz na szkolenie już wstępnie przygotowana. Osobiście najbardziej polecam Ci właśnie taką opcję, bo dzięki temu uczysz się w swoim tempie. Możesz dowolnie przewijać, jeśli jesteś zmęczona, możesz zrobić przerwę. Natomiast w trakcie szkoleń stacjonarnych, bazujących wyłącznie na tej wiedzy przekazywanej w trakcie szkolenia, jest to dosyć trudne, żeby utrzymywać to skupienie przez cały czas teorii. Szkolenie także powinno nauczyć Cię zasad prawidłowej dezynfekcji. Jest to plaga, która niestety idzie coraz dalej i to można zauważyć na social mediach.
Dziewczyny nie mają pojęcia nawet o tym, jak zabezpieczyć łóżko, czy właśnie dezynfekować pensety, a jest to podstawa. Wręcz jakbym miała powiedzieć, co powinno być pierwszym zakupem po szkoleniu, to nie łóżko i lampa, a środki do dezynfekcji, ponieważ nie możesz przyjąć nawet modelki ani jednej bez środków do dezynfekcji, które zapewnią Ci higieniczne zrobienie tej modelki. Także to jest Twoja baza, też wiedza z zakresu higieny pracy. I tego moim zdaniem powinno nauczyć Cię szkolenie podstawowe. Niestety jest ogrom szkoleń podstawowych, które o te tematy w ogóle nie zahacza. Poza tym, że powinnaś się nauczyć na takim szkoleniu zasad higieny, to także powinnaś dowiedzieć się troszkę więcej o tym, jak wygląda ta branża, jak wygląda ta dziedzina, żebyś miała wgląd na to, w co wchodzisz. Fajnie, jeśli szkoleniowiec wspomni o możliwościach dalszego rozwoju, jak się rozwijać, żeby móc przez lata prowadzić tą firmę, bo to, że my jako szkoleniowcy dochodziłyśmy do tego latami, szkoliłyśmy się u różnych osób, nie znaczy, że ty jako kursantka też masz mieć tą drogę. Po to idziesz na fajne, jakościowe szkolenie, żeby otrzymać tą wiedzę w pigułce i to całe doświadczenie instruktora. Powinnaś też na szkoleniu podstawowym dowiedzieć się podstaw odnośnie promowania swojej działalności. Zarówno jeśli chodzi o pozyskanie pierwszych modelek, jak i później pierwszych klientek. I myślę, że te pierwsze pół roku do roku promowania się w social mediach, rozwijania tej swojej działalności jest zależne od tego, czego dowiesz się na szkoleniu podstawowym, ponieważ ty nie wychodzisz ze szkolenia podstawowego i nie zatrudniasz od razu social media managera. Ty musisz od razu wiedzieć, jak działać, żeby mieć chociażby modelki do ćwiczeń, bo pozyskanie ich w dzisiejszych czasach nie jest takie łatwe. Więc fajnie, jeśli na szkoleniu podstawowym dowiesz się także, jak robić zdjęcia czy filmiki swoich prac, o czym mówić w materiałach nagrywanych na social media do Twoich klientek, a także jak potem te materiały obrabiać. I tu znowu z pomocą przychodzi forma hybrydowa, bo taką właśnie opcję dostają moje kursantki, które na platformie oprócz teorii zabiegowej, oprócz tego, jak dezynfekować, oprócz pokazów zabiegów, dostają także tutoriale, jak obrabiać zdjęcia, jak poradzić sobie właśnie z tymi social mediami oraz co powinno się znaleźć na takim profilu początkującej stylistki rzęs. Bez tego naprawdę będzie ciężko ruszyć z miejsca. Poza tym fajnie, jeśli instruktor wspomni o profilaktyce zdrowotnej, bo stylizacja to nie tylko łatwy i przyjemny zawód, ale także szereg obciążeń, jak w każdym zawodzie. Każdy zawód niesie za sobą pewne konsekwencje. Stylizacja rzęs tak samo, ale można z tego naprawdę wybrnąć i się obronić przed większością tych powikłań, Przez prawidłową ergonomię pracy, a także przez umiejętny styl życia. I o tym powinien powiedzieć instruktor na szkoleniu podstawowym. Warto też, jeśli zahaczy o wycenę zabiegu, czyli dlaczego modelki za koszt materiałów to nie jest dobra droga i jak dalej sobie z tym radzić, jak rozwijać te też ceny zabiegowe, żeby nie zabrnąć w miejsce, z którego ciężko wyjść, czyli niskie ceny zabiegów, a już całkiem fajna jakość i droga bez wyjścia, bo gdy podniesiemy, stracimy klientki. Jak się przed tym ustrzec, jak rozwiązać tą właśnie wycenę dla początkującej stylistki, także powinien Ci powiedzieć instruktor. Później zakupy, czyli to, co my kobiety kochamy najbardziej. Tu warto pamiętać, że zaczynając jako stylistka, fajnie jest mieć odłożony zapas finansowy, ponieważ jeśli pójdziesz na szkolenie i potem nie masz możliwości zakupić potrzebnych materiałów, łóżka czy lampy i będziesz na przykład poświęcisz temu 2-3 miesiące, żeby zebrać te wszystkie materiały i dopiero zacząć ćwiczyć, to niestety, ale zmarnujesz szkolenie. Wychodzimy ze szkolenia, siadamy od razu do komputera, zamawiamy materiały. Nie zamawiaj przed szkoleniem, bo wszystko może się zmienić w trakcie szkolenia i okaże się, że wydasz niepotrzebnie pieniądze. I dopiero idziemy w modelki, czyli od momentu szkolenia do robienia modelek fajnie, jeśli nawet nie minie tydzień, ponieważ siadamy, od razu działamy na świeżo, pamiętamy wszystko, co mamy robić, a jeśli dasz sobie 2-3 miesiące na przykład czasu pomiędzy szkoleniem podstawowym a pierwszą modelką, to może się okazać, że jednak na to szkolenie podstawowe będziesz musiała wrócić jeszcze raz. Kolejno pierwsze modelki i tu wiele dziewczyn się zniechęca. Jest to nowa sytuacja w swoim pomieszczeniu, nie ma instruktora obok ciebie, panikujesz, nie wiesz co robić. Tu z pomocą, wiadomo, idą zawsze notatki czy skrypt szkoleniowy, gdzie powinno być wypisane wszystko punkt po punkcie, co masz robić. Wtedy robisz te modelki z otwartym skryptem i masz spokojną głowę, że wszystko jest zapisane i robisz według planu. Druga rzecz, pamiętaj, że te pierwsze modelki nie wyjdą idealnie i to jest całkowicie normalne. Każda z nas tak zaczynała. Natomiast ja zawsze daję jedną radę. Wytrzymaj pierwsze 5 modelek, a potem zrób jeszcze kolejne 5, nawet jeśli będziesz miała dalszą wątpliwość, czy w ogóle się do tego nadaje, a potem, uwierz mi, już pójdzie. Najgorsze są pierwsze Kilka dziewczyn po szkoleniu, w zależności jaką masz wprawę, to będą na przykład 2, 3 lub 5, 10. Natomiast jak już przerobisz, myślę, około 10 modelek, to uwierz mi, będzie już tylko łatwiej. Kolejny etap to praktyka, cierpliwość i czas. I tutaj uczymy się, jak siedzieć wygodnie, jak układać dłonie, jak przysunąć sobie lampę, bym widziała najlepiej i zmierzamy się w praktyce z tym, co robimy. I tu jest bardzo ważne, że ta nasza taka autokorekcja, czyli to, czego nauczy Cię instruktor, bo instruktor powinien Cię poprawiać. On nie powinien Ci dać penset, jak Ci wygodnie, tak się ułóż, ale niestety to wciąż się dzieje na szkoleniach. Instruktor od razu powinien ustawiać Cię ergonomicznie i poprawnie. Powinnaś pracować bez dyskomfortu dla klientki, czy nie powinnaś jej ugniatać nosa, przestawiać tutaj. Nie powinnaś w żadnym wypadku wchodzić w zakres tutaj jamy ustnej, nie powinnaś zatykać nosa, dotykać ust. Zawsze cała praca w stylizacji rzęs powinna iść z czoła, powinna iść od nas i w zakresie mniej więcej takim, ewentualnie tutaj kawałek do boczku. Nie ugniatając oka, nie opierając nigdy palców na oku, ani też nie separując paznokciem. I tutaj, gdy zmierzasz się z tą praktyką, z tymi pierwszymi takimi modelkami i klientkami, ważne jest, by się pilnować, by utrzymać tą taką autokorekcję, że jeśli źle się ustawiam, nie tak jak powinno być, to ja od razu się poprawiam, bo nasz organizm będzie dążył do tego, żeby szukać wygodniejszej pozycji, żeby szukać gdzieś tam odciążenia. Na przykład często dziewczyny opierają się całym ciałem na łóżku, ale niestety to nie o to chodzi. Klientka nie powinna mieć dodatkowych poduszek w postaci naszego biustu, tylko powinnyśmy siedzieć prosto. Nasza pozycja powinna być też profesjonalna i tu warto zwracać uwagę na siebie samą, na to jak siedzimy, żeby nie złapać takich złych nawyków, bo jeśli złapiemy te złe nawyki, to później będzie nas to ciągnęło w dół i będzie bardzo ciężko się tego pozbyć. Stylizacja rzęs to nie jest szybki kurs. To zawód, który wymaga dosyć sporo zaangażowania, dyscypliny i praktyki. Tego, by się nie poddawać i ćwiczyć dalej. Ale z drugiej strony, jeśli naprawdę się do tego przyłożysz, pozwoli Ci budować niezależność oraz da ogromną satysfakcję. Bo jeśli podejdziesz sumiennie do wykonywanych stylizacji, będziesz robić to dobrze, jakościowo i po prostu uczciwie, z dobrą intencją dla klientki, a nie patrząc tylko na kasę, I do tego podejdziesz też sumiennie do marketingu i z otwartą głową i naprawdę się do tego przyłożysz i wykorzystasz te wskazówki, które daje Ci instruktor, to nie będziesz narzekać na brak pracy. I mimo, że to wszystko wydaje Ci się nieosiągalne, to pamiętaj, ja też zaczynałam od łóżka w pokoju. Też moimi pierwszymi klientkami były osoby, które przychodziły do mnie do domu. A dzisiaj jestem tutaj i mówię do Ciebie jako instruktor. Dlatego jeśli myślisz o tym, żeby zacząć, nie szukaj drogi na skróty, nie szukaj kursów łączonych, bo o ile nie jesteś z natury wybitna w tym temacie, a uwierz mi, nie da się tego sprawdzić i nawet osoby ze zdolnościami manualnymi potrafią mieć problemy akurat ze stylizacją, tak szkolenia łączone zazwyczaj kończą się późniejszym doszkoleniem bądź rzuceniem tego w kąt. Nie szukaj też kursików typu Żak za 500 zł, bo to też kończy się rzuceniem bądź doszkoleniami i takich osób miałam u siebie tu bardzo wiele. Lepiej zrobić to raz i porządnie, a potem dać sobie czas, bo to, co robimy z uważnością, zawsze wraca. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda praca stylistki od środka, wpadaj na mój Instagram. Tam pokazuję realia, jak wygląda praca stylistki, jak wyglądają kulisy szkoleń bez marketingowej ściemy. Po prostu realia. Zobaczysz tam, jak można zacząć łatwo, bez ściemniania, ale też bez presji i z realnym, możliwym sukcesem. Do zobaczenia.